Cześć, Tarotka z tej strony, witam na moim kanale, witam Trygon Wody, czyli rak, ryby, skorpion i zrobimy sobie filmik tak zwany, zatytułowany Zagrożenia, szanse na te najbliższe miesiące, czyli lipiec, sierpień, miesiące wakacyjne. I zobaczymy sobie. I pierwszy jest rak, Trygon Wody, rak. Dla raka. Cóż tu będzie dla raka na ten lipiec, sierpień? Jakie zagrożenia dla raka? Wow. Piękna karta, muszę powiedzieć. Wow. <laughs> No takie bym powiedziała zagrożenie i niezagrożenie. Zagrożenia. Macie raki. Po pierwsze muszę powiedzieć, że wylosowaliście bardzo, wylosowałam dla Was piękne, naprawdę piękne i bardzo pozytywne karty. Aczkolwiek one są na pozycji zagrożenia, tak? Zagrożeniem może być z jakiejś przyczyny wasza uroda, bo generalnie jest to piękna karta kobiety pięknej, delikatnej, czarującej takiej, bardzo ufnej i tak dalej, i tak dalej. Więc zagrożeniem, jeśli jest ta karta na pozycji zagrożenia, ja bym powiedziała, uważajcie na swoją urodę. Dlatego, że, no nie wiem, może pójdziecie do jakiejś kosmetyczki, która wam coś narobi, nie tak jak powinno być, może tipsy się nie udadzą, może fryzjerka skrzani fryzurę, no nie wiem, zagrożeniem może być to, że coś w waszej urodzie ktoś może po prostu popsuć, tak? Więc uważajcie, gdzie idziecie, do jakich zakładów, z jakich usług, z czyich usług korzystacie, tak? Raczej te usługi niech będą sprawdzone, po prostu, żeby ktoś nie spaprał waszej urody, żeby ktoś nie popsuł waszego wdzięku, tak? Bo to jest bardzo dobra karta, to jest karta kobiety naprawdę takiej wow, że faceci się oglądają. I jeżeli ona jest na pozycji zagrożenia, czyli nasza uroda jest po prostu zagrożona, nasz wdzięk. Też uważajcie na to, żeby się nie dać, nie wiem, sprowokować jakimś takim niefajnym nastrojom, niefajnym koleżankom, żeby po prostu nie chodzić z taką, że tak powiem, wykrzywioną gębą, tak, <laughs> z popsutym nastrojem, no bo jakby ta kobieta jest, no, tryska takim po prostu czarem, urokiem, zadowoleniem z siebie, z życia, taką niewinnością, więc to też może być tak, żeby nie, no, żebyście nie dały sobie popsuć humoru komuś, tak. Natomiast jest druga karta, to jest oko Horusa. I to jest generalnie karta, która chroni, więc no, ona jest na pozycji zagrożenia, więc mogłabym powiedzieć tak, że kartę odwrócić i powiedzieć, że jakby ochrona boska jest mała. Natomiast no, ta karta tego nie powie, bo oko Horusa jest oko Horusa, nie ma w pozycji odwróconej. Więc mimo wszystko, tak, w zagrożeniu macie tą ochronę, oko Horusa chroni aniołek, więc po prostu zwracajcie uwagę, gdzie korzystacie z usług odnośnie swojej urody. Nie dać sobie popsuć humoru, żeby nie chodzić z tak zwaną skrzywioną gębą, ale generalnie jesteście pod ochroną, czyli jakaś tam siła boska ma was w opiece. Ale na zimne warto dmuchać, tak? <laughs> W razie czego. I zobaczmy w takim razie, drogie raki, jakież tu by były dla was szanse, okazje na te miesiące letnie. Szanse, okazje.
Dla raczków. Wow. No, szanse, okazje, po prostu jakieś, bym powiedziała, douczenie się, zdobycie informacji, dokształcenie się, może nawet ukończenie jakiegoś, nie wiem, kursu, jeżeli ktoś z Was zdaje, tak? Szanse, coś związane z internetem, przełącza. Może dla niektórych nabycie dosłownie nowego komputera, tak, czy jakiegoś sprzętu IT, po, nie wiem, po jakiejś tańszej cenie, po promocji, w promocji, tak, po cenie promocyjnej. Albo po prostu douczenie się, dokształcenie się. Może być też przepracowanie jakichś niefajnych emocji związanych z czymś kiedyś, przerobienie jakichś lekcji dramatycznych. No to może być dla Was szansą, okazją. Generalnie mamy też oko Horusa, więc jakby jesteście, moje drogie raczki, pod szczęśliwą gwiazdą, acz na zimne dmuchajmy. <laughs> Tak, przezorny, zawsze ubezpieczony. Okej. I dziękuję rakom, a zapraszam ryby. Zobaczymy, cóż to będzie dla ryb. Zagrożenia i przestrogi. Zagrożenia i przestrogi dla rybek w te miesiące letnie, czyli jakież to miesiące? Lipiec i sierpień. Zagrożenia dla rybek. Wow. A, mamy oko Horusa znowu. Super. Rybki, zagrożeniem waszym jest takie macie karty. Jedna z nich jest bardzo pozytywna, druga <laughs> bardzo negatywna. Zagrożenie jest takie, że po prostu dostajecie się w środowisko narcyzów i to nie jednego, ale kilku. <laughs> Co najmniej dwóch, w każdym bądź razie więcej niż jeden. Więc to jest dla Was takie zagrożenie. Uwaga na to, z kim się zadajecie. Być może, nie wiem, gdzieś na wakacjach nawiążecie jakieś nowe relacje, znajomości i albo, nie wiem, tak, albo poznacie, nie wiem, kobietę swoich marzeń, mężczyznę swoich marzeń i ona wprowadzi Was w jakieś tam swoje nowe, swoje środowisko dla Was nowe i okaże się, że to są po prostu no, ludzie takie krwiopijce, wysysacze energii, <laughs> tak, jakieś no, tego typu. Więc po prostu uwaga na to, to są zagrożenia. Natomiast, tak jak powiedziałam przed chwilą, raczkom też miały taką kartę. Mamy oko Horusa, czyli generalnie jakaś boska opieka ma was tak na oku i ktoś nad wami czuwa, ktoś was strzeże. Mamy aniołka, mamy oko Horusa. Natomiast tak czy inaczej, uwaga, tak dmuchamy na zimne, przyglądamy się zwłaszcza nowym osobom, nowym środowiskom, no bo tak, to co piękne, nie wszystko złoto, co się świeci, tak, może się okazać, że to po prostu jest wilk w owczej skórze. Więc takież to by były zagrożenia i przestrogi dla rybek. A jakie są szanse i okazje dla rybek? Jakież to by były szanse i okazje? Wow. No szansą by było, słuchajcie, zaproszenie, tak? Otrzymać zaproszenie, jakieś miłe sercu. Szansą by było zostać uwiedzionym bądź uwieść kogoś, ale znowu uważamy na tych narcyzów. Szansą by było otrzymanie fajnego prezentu.
Szansą by było zajście w ciąży dla tych, którzy by ewentualnie chcieli. Szansą by było rozpocząć jakąś nową pracę, nową działalność, kurs, szkolenie, coś w tym stylu, jakieś praktyki, tak? Inwestycja po prostu w siebie, zapoczątkowanie inwestycji w siebie, w swój rozwój, w rozwój swojego jakiegoś tam przedsięwzięcia. Też bym powiedziała w związek, tak? Takie, ale związek, jeśli mówimy o związku, zainwestowanie w związek, poznanie kogoś do związku, ale na zasadzie, że zaczynam od koleżeństwa, tak? To też może być jakaś fajna relacja w pracy, ale jeśli mówimy o związku, inwestowaniu w relacje, no to zaczynamy od koleżeństwa. To może być poznanie fajnej koleżanki, fajnego kolegi. Natomiast jeśli mówimy o kandydacie do naszej rączki, tudzież paluszka serdecznego, tak, no to wtedy zaczynamy jakby od kolegowania się, czyli nie od razu romans łup i gorąco ogień, tylko budujemy, tak, najpierw rozmawiamy, przyglądamy się sobie, kolegujemy się ze sobą, polubiamy się i dopiero później coś tam, coś tam. Więc tak to by było dla Was, moje drogie rybki. No i macie oko Horusa, więc fajnie. Możecie być prawie że spokojni, aczkolwiek jeszcze raz powtarzam, warto dmuchać na zimne. I skorpiony, zapraszam skorpiony. Cóż tu dla skorpionów, jakie to by były przestrogi dla skorpionów na te wakacyjne miesiące, czyli lipiec i sierpień. Przestrogi dla skorpionów. Wow. Przestrogi. Wow. No i macie znowu piękne karty, to bardzo piękne karty, karta odrodzenia, tak, i karta no, kogoś, karta partnerstwa, takiego spotkania kogoś, kandydata do naszej rączki, tudzież paluszka serdecznego. Natomiast na pozycji przestrogi, moje drogie skorpiony, może być tak, że jakaś znajomość, która będzie, powiedzmy, rokowała, tak, która będzie wam, uciekaj piesku stąd, która będzie rokowała i fajnie się zapowiadała, no może przeszkodzić wam rozwinąć jakieś inne sprawy, inne jakieś wasze talenty, zablokować w jakiś sposób wasz rozwój. No nie wiem, może akurat jakąś pracę robicie, tak, albo no nie wiem, uczycie się czegoś, albo rozpoczęliście, nie wiem, kurs pływania, tak, no nie wiem, coś, co pozwala wam się rozwijać, albo przeczytaliście jakąś książkę, tak, i czy rozpoczęliście kurs językowy i po prostu jedziecie na fali, rozwijacie się, pogłębiacie jakieś swoje umiejętności, czy tam chociażby jakiś rozwój duchowy przechodzicie, tak, cokolwiek. No i poznanie kogoś całkiem fajnego zresztą, no jednak powoduje, że ten rozwój, jakikolwiek on miałby tam być, zostaje jakby przyhamowany. To jakiś rozwój, odrodzenie się zostanie przyhamowane. Też uwaga na to, żeby jakaś znajomość jakby nie przyćmiła waszej duszy, tak? Bo to jest karta też duchowa, bardzo taka karta duchowości. Więc uwaga, żebyście po prostu Jest karta odrodzenia, karta duchowości, czystej duszy, rozwoju duchowego też. Więc uwaga, żebyście po prostu poznając kogoś, nie poszli za bardzo w energie takie seksualne, fizyczne, żeby wasza dusza nie klapła, o tak to powiem, tak? Żeby nie ucierpiała na tym wasza dusza, tylko bo nadmiar tej fizyki. To też warto wziąć pod uwagę jako przestrogę. No a jakie są szanse? Jakie są szanse tutaj? Szanse i okazje dla skorpionów. O, karta się powtarza. <laughs> Powtarza się to samo, co przy rybkach, czyli słuchajcie, no możliwe jest zaproszenie, tak? Zaproszenie. I szansa jest na to, zobaczcie, ponieważ jest możliwość poznania kogoś miłego swojemu sercu, dla swojego serca, tak? A zagrożeniem jest jakby, że no tak się zachłyśniemy tym kimś, że nasz rozwój zostanie zatrzymany w jakiś sposób, a co najmniej możemy iść w stronę tą fizyczności, tak? Energetyka, taka fizyczność, atrakcyjność fizyczna, seksualność i jakby ta nasza dusza może po prostu gdzieś tam w szafie dogorywać sobie sprawy duchowe i takie potrzeby, zaspokojenie duchowe, więc karta jakby tutaj jest szansą na to, szansą przy tych kartach, że znowu powiem to, co przy poprzednim znaku, ponieważ na tej samej pozycji, jeśli spotkasz kogoś, rozpocznij znajomość od kolegowania się, tak? Zainwestuj najpierw w jakieś wspólnoty intelektualne, wspólnoty duchowe, tak? Czy nie od razu hop siup. No chyba że Skorpionie zależy Ci na szybkim romansie, no to wtedy jakby to jest nieaktualne, tak? Ale jeżeli poznajesz kogoś i jakby no chciałbyś, chciałabyś coś na dłużej budować, albo coś stałego, albo chociażby na dłużej, no to wtedy przestrogą właśnie to, żebyś nie pozwoliła, żeby znajomość ta w jakiś sposób zahamowała Twój rozwój, przytrzymała Twoją duszę w takim skuleniu, tylko właśnie inwestujemy w nowe znajomości, ale zaczynając od kolegowania się. Też przyglądamy się, oceniamy, czy nam się te znajomości opłacają, tak? Czy ta znajomość w ogóle dobrze rokuje, czy warto mi w ogóle w tą znajomość inwestować, poświęcać swój czas, energię, właśnie uczucia, tak? Czyli najpierw zaczynamy znajomości od wspólnot, od budowania wspólnoty intelektualnej, porozumienia duchowego, etc., etc. Jakby to będzie korzystne. No też szansą jest na ukończenie dobrych jakichś tam kursów, szkoleń, nie wiem, kurs nurkowania, tak? Coś takiego. Myślę, że może te letnie kursy będą bardziej chodliwe, więc no jakby jeśli zainwestujecie pieniążek w taki kurs, rozwój swój, no to na pewno się uda. Tylko właśnie uwaga, żeby no zachłyśnięcie się jakąś nowo poznaną osóbką nie spowodowało, że sprawy cielesne staną się ważniejsze, tak, niż ten rozwój. Więc tak to by było dla skorpionów. Drogie trygony wody. To wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to łapka w górę, jeśli nie, to łapka w dół. Udostępniajcie to, może komuś też się to do czegoś przyda. No i co, komentujcie, powiedzcie, co tam myślicie o tych wróżbach. I na dzisiaj to wszystko. Do następnego. Cześć, Tarotka.